Witajcie po raz kolejny. Kolejny ciekawy temat Wam nagrywam. Mamy tutaj A2 z silnikiem 1.4, 16. A2 trafiła już do mnie jakieś półtora tygodnia temu. Co prawda jestem piątą osobą, która ją naprawia. W to auto już jest spompowane około 4000 zł i żadnych rezultatów. Co Wam powiem na temat tego samochodu? Nie działają szyby, nie działają centralne zamki, jest założony już nowy akumulator przez jakiegoś magika, aczkolwiek stary na pewno był dobry, bo po założeniu nowego akumulatora, po jednym dniu akumulator jest rozładowany do zera. Jak widzicie, tutaj jest nowy akumulator założony. Co prawda komuś się go nawet nie chciało przykręcić, bo może teraz lampę położę, będzie widać. Można sobie go podnieść. Nawet nie jest wcześnięty tam na dole w plastik. Nic to do sprawy nie wniosło. Nie działał w tym samochodzie klimatronik, w ogóle nawiewy. Dziwne odgłosy z głośników. Nawet jak auto nie jechało, tylko był włączony zapłon. To samo powinno im dać do myślenia, że coś jest związane z drzwiami. Tutaj już trochę porozbierałem. Moduł komfortu wymieniony na inny. Też nie wiem, co z tym modułem będzie dalej, bo nie wiem, nie mam starego. Klient też starego nie dostał. Nie wiadomo, czy ma te same numery. Ale moduł na 99% też był dobry, bo usterkę już znalazłem. Tutaj zdemontowałem klimatronik, radio. Musiałem to wszystko porozbierać, posprawdzać, bo usterkę już znalazłem. I bawiłem się z tym 3 dni temu. A dzisiaj przyszedłem do samochodu. Jak widzicie, zapłon jest wyłączony. Może teraz będzie coś lepiej widać, bo jest ciemno. Ułożę może tak lampkę.
Po 3 dniach kontrolki nam się zaświecają. Auto nam odpaliło. Co prawda jeszcze ABS tam świeci, ale to do tego dojdziemy. W ten temat akurat się nie wgłębiałem, ale też nie działał ABS, nie działało wspomaganie, które nam działa teraz już normalnie. I jestem pewien, że widzicie, wszystko świeci i wszystko działa. Że to wszystko, co było wymienione w tym samochodzie, było zrobione bez sensu. Tak jak Wam wspomniałem, usterkę znalazłem. Co prawda nie działa mi jeszcze centralny zamek. A zaraz zajmiemy się modułem komfortu, bo z pilota auta nie zamknę. Aczkolwiek już szyby wróciły do normy, bo 3 szyby odsunę. I wspominałem Wam o brzęczeniu w drzwiach. I potem doszłem akuratnie tej usterki, gdyż każde drzwi tutaj mają, już są połączone na szynie CAN. I szynę zakłócał. Właśnie o tutaj widzicie, jak wygląda wiązka w drzwiach od pasażera. Cała zjarana. I to była cała usterka w tym samochodzie. Typu poboru prądu, niedziałania tych wszystkich rzeczy, niedziałania nawiewu, klimatronika. Widzicie, już wszystko normalnie działa. Fotele grzeją, bo też nie grzały. I tutaj widzicie, są wtyczki. Może tak będzie lepiej widać. O, proszę. I tu macie szynę CAN. Zaraz wam lepiej pokażę. O, teraz będzie może lepiej. Widzicie, ta wtyczka jest cała wyjarana. A tutaj. A do dupy widać. O. Co gorzej. <clears throat> Te drzwi mam zablokowane na drugim ryglu. I nie mogę ich w żaden sposób otworzyć. Także Także wystarczyło zrobić tą wiązkę w tych drzwiach i nie trzeba było niczego wymieniać. Co prawda zaraz zobaczę, co z tym modułem komfortu, gdyż centralny zamek już powinien działać, bo wtyczka jest rozwarta, a nie działa. Wyjmę ten moduł, aczkolwiek widzę, że on jest po prostu nowy. Czy nowy? Nowy używany. <laughs> Może tak to powiem. Zaraz obczaimy ścieżki, czy coś tam nie poupalało. No, przeglądałem ten cały moduł. Tutaj markerem pomalowałem Wam, która ścieżka jest nadpalona. Jest nadpalona w tym miejscu. Dlatego nam nie działa pilot centralnego zamka. Poza tym ten moduł wygląda w porządku. Nadlutuję tą ścieżkę. Nadlutowałem tą ścieżkę w module. Poza tym przeglądałem go całego. Więcej tam ubytków żadnych nie ma. Ścieżka przepaliła się na 99,5%, nawet na 100% przez tamtą uszkodzoną wiązkę. Co prawda te drzwi mam dalej zabezpieczone, bo nie mogę ich w żaden sposób otworzyć, ale nad tym będziemy pracować za chwilę. Te drzwi mamy całkiem odłączone, czyli one nam zwarcia na pewno robić już nie będą. Bierzemy się do wkładania modułu. Zaraz obczaimy kluczyk, czy nam będzie działał centralny zamek. Ale powinien nam spokojnie działać. Moduł mam już włożony. Wiązki tam poukładałem, jak powinny być. Poizolowałem to wszystko, bo to wyglądało jak... Nie będę się tutaj denerwował, bo naprawdę nie ma sensu. Bo jeżeli panowie coś rozkręcacie, coś rozizolowujecie, to ułóżcie to i doprowadźcie to do stanu w takim, jak to było wcześniej. Co nam się poprawiło, to to. Nie mieliśmy tego dźwięku od świateł. Teraz już go mamy. Próbujemy działać. Centralny zamek nam zaczyna pracować. Jak widzicie. Zamkniemy drzwi.
Dobra. Wszystko nam wróciło do normy. Taka lekcja nauki dla kolegi, który wymieniał ten akumulator. Może akurat nie obejrzy ten filmik, może nie. Jeśli w razie obejrzał, przyjacielu, to tu pod tym styropiankiem są takie dwie magiczne śrubeczki. Ich odkręcasz, wsuwasz akumulator. Nie, że on lata o. No, jak oglądał będziesz, przyjacielu, ten film, to chyba lepiej to wygląda teraz. Prawda? Jak jest przykręcony i na swoim miejscu, niż jak to wyglądało po twojej robocie. Nie neguję tutaj ciebie w ogóle, tylko staraj się robić. Jak już robisz, to robisz to dokładnie. Jak coś robisz. I druga taka rada, że zanim zaczniesz coś wymieniać, to 5 razy sprawdź, żebyś był pewny i nie wystąpiła taka sytuacja, jak akurat nie teraz wystąpiła. Typu, że akumulator, wiesz o tym bardzo dobrze, że stary akumulator na 100% był dobry. A naciągnąłeś klienta na parę stówek. I nic to do sprawy nie wniosło. Jak widzicie, wrota otwarte. Tutaj Wam pokażę, sekundę, tylko gdzieś złapać muszę, bo to całe aluminium. Odciągacie tapicerkę, żeby nie zniszczyć tej blachy, nie uszkodzić zamka, jak macie zamknięty na drugi rygiel. Te dwa piny, drugi i trzeci, odpowiadają za otwarcie zamka. W tym momencie zamek oszczędziłem, blachę całą oszczędziłem od szyby. Co prawda dwa kołki w tapicerce urwane, no ale to już trudno. Ale tapicerka też się ostanie. I bierzemy się za naprawianie naszej, zaraz Wam pokażę, super wiązki. A tutaj będzie teraz lepiej widać. Proszę. No jak widzicie, tu się już pięknie wszystko jarało. Tu macie starą wiązkę.
Tak to pięknie wyglądało. Już pozarabiałem sobie nowe kable. Odtąd są już zdrowe. Musiałem usunąć kawałek tej wiązki, bo tam już była też zjarana do modułu. <clears throat> Tutaj mi się udało zrekonstruować już nową wiązkę. Jak będziecie sobie gdzieś tam dorabiać w drzwiach, można sobie spokojnie kupić przewody silikonowe. Ja używam ich generalnie do wszystkich kabrioletów, bo tam jest najbardziej narażona wiązka na załamania. Co prawda nie miałem tam o tych samych kolorach, no ale to bez problemu sobie z tym poradzimy. Dzięki Bogu wtyczki się ostały, bo są naprawdę jeszcze w niezłym stanie, ale tu założyłem termokurcze. Jeszcze udało mi się uratować tą wtykę. Biorę się do rekonstrukcji tej wiązki i będę Wam pokazywał wszystko na bieżąco, jak to tam dalej będzie wyglądało, ale moim zdaniem powinno być wszystko w najlepszym porządku. Wiązkę udało mi się zrekonstruować. Teraz się łączę z komputerem. Jak widzicie, komunikacja z wszystkim wróciła. Normalnie autko się łączy, szyba się już odsuwa. Musimy pokasować wszystkie błędy, bo tam będzie ich masa. Fotele też nam już grzeją. Jeżeli będzie wszystko w porządku, będziemy się brać za składanie tych drzwi, całej tapicerki i pomału kończyć. Co Wam mogę powiedzieć? Te drzwi rozbierałem, wyciągnąłem zamek. Tak jak na jednym z moich filmików pokazywałem, trzeba go rozebrać i wyczyścić styki przy silniczku, bo wszystko było w porządku, tylko drzwi się nie otwierały i nie zamykały z pilota. Te przednie już działają. W tych tylnych drzwiach jeszcze nie mamy komunikacji, ale to nie jest spowodowane tym zwarciem w przedniej wiązce. Najprawdopodobniej albo będzie tutaj wtyczka zaś nie działa, albo będą kable pourywane. Te drzwi nam się jeszcze nie zamykają, czyli musimy ich też rozebrać i obczaić.
Poza tym z komunikacją w samochodzie mamy z wszystkim. Wszystko działa. Oprócz tych jednych drzwi. Resztę poskładać i ma to jeździć. Nasze Audi mam już skończone. Co prawda jest prawie druga w nocy. Z błędów, które zostały, to błąd silniczka nastaw klap. Jest to silniczek od nawiewu wewnętrznego i zewnętrznego powietrza. Poza tym nie mam żadnych błędów. Autko mam poskładane. Wszystko w środku działa. Musiałem dorobić z tyłu wiązkę. Tak samo jak z przodu, bo też była cała przegnita. Poprawiłem centralny zamek, bo też był zapieczony ten silniczek. Oczywiście tam styki. Nawiew. Wszystko działa. Szyby się odsuwają. Wszystko jest w porządku. Chcę Wam pokazać wszystko, żeby było czarno na białym, żeby mi ktoś potem nie powiedział, że jestem cudownym mechanikiem, bo takim nie jestem, bo każdy popełnia błędy. Te drzwi się otwierają. Te również. Zamykamy. Wszystko działa. Otwieramy. Wszystko działa. Tak jak wspomniałem, nie jestem już cudownym mechanikiem i nigdy nie byłem. Tylko taka rada dla tych, którzy biorą się za coś, o czym nie mają pojęcia. Odpuśćcie temat. Powiedzcie po prostu, że nie macie czasu, nie dacie rady. Nie naciągajcie ludzi na koszty, bo w to Audi jest pompowane ponad 4 koła. Auto, które jest warte może z 8-9 tysięcy.
Klient już był w tym momencie tak zdesperowany, że chciał go sprzedać. Jeżeli nie dajecie sobie z czymś rady, nie jesteście czegoś pewni, odpuszczajcie tematy, żeby nie było takich sytuacji jak w tym akurat nie zaistniałym przypadku. Bo wystarczyło zrobić wiązkę w drzwiach i nic więcej w tym aucie nie wymieniać. Może to będzie niewygodne dla kogoś, a komuś się może przyda. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Może akurat nie komuś to będzie pomocne, co w tym aucie zrobiliśmy.